Cześć, siema, z tej strony Super Dawid. Dzisiaj sobie zrobimy kolejny unboxing, tym razem sobie teraz sobie otworzymy blisterka, który zawiera jedną kartę limitowaną i 5 saszetek. Wszystkie sobie je otworzymy, całego blisterka. O, tak się prezentuje. Tutaj macie, jak potwierdzenie moich słów piszę. I co? Zaczynamy bez zbędnego gadania. Rozcinamy. Ciekawe, co trafimy. Napiszcie na dole w komentarzach, czy chcecie, żeby zrobić jakiś tam mecz pomiędzy, wiecie, karciany mecz pomiędzy jakimiś reprezentacjami z World Cup. Jeżeli tak, jeżeli się będziecie chcieli, to mogę taki zrobić. A teraz mniejszość, nie mogę rozciąć tego blistra. Blisterek bardzo fajny, kupiłem go. Taki za 19,50, tyle kosztuje taki blisterek. Polecam, bo naprawdę warto. Bo tu mamy blisterka. Chodzimy sobie. Tu mamy saszetki, mamy tak. Andres Iniesta, Falcao, mamy jakąś limitkę obrońcę. Mamy tak. Falcao, mamy Iniesta, mamy Neymara i mamy Messiego. W tym brakuje nam tutaj saszetki z Drogbą nam brakuje. A uwaga, jaką będziemy mieli limitę? Uwaga, uwaga, uwaga. I co mamy? I mamy Dani Alvesa. Niestety jest to moja powtórka. Chyba tak, to jest moja powtórka, więc leci na wymianę. Bo Alvesa niestety mamy. Ale piszcie na PW, na pewno się wymienię. No. I co? I mamy tak, saszetki. Może otworzymy sobie najpierw z Iniestą, bo jego mamy podwójnie. Otwieramy. Oczywiście saszetki nie mają kodu kreskowego, są bardzo takie. O. A trochę tam rozerwaliśmy. No, na razie limitka nam w ogóle nie dała nic dobrego. Może karty nam coś dadzą lepszego, miejmy nadzieję. Mamy tak, Koreańca, Rui Patricio, Torosidis, Jagielkę, Aguero i jaką będziemy mieli kartę. I mamy fans favorit Daniele De Rossi z Włochów, którzy swój pierwszy mecz wygrali z Anglikami. I mamy kolejne saszetki, może jeszcze mamy 4 przed sobą do otworzenia. Może zaczniemy od Falcao. Falcao, co nam da Falcao? Ostatnio dał nam topkę. Zobaczymy, co teraz da. O, może tak się uda nam go zerwać.
No i tylko mamy One to Watcha, którego już posiadam. To jest Jordan Ayew. Ayew z Ghany. O, i ale za to mamy herb, logo, znaczek Meksyku. Jego nie mam. Ten Ayew, czy tam co, ląduje na wymianę. A herb to nie, ponieważ go już, bo go nie mam. O, tutaj położymy. Mamy tego Rodrigueza, Pedro, też Rodriguez, Sudani i Pereira. Jeszcze kolejna saszetka przed nami, to będzie może trójka wielka z Barcelony nam została. Co, jaką teraz stworzę? Może z Neymarem. Neymar, co da nam Neymar? No, zerwiemy tą saszetkę. O, i tylko utility player, tylko utility. Daniele De Rossi. Trafiliśmy go na fansie, trafiamy go teraz na utility. O, tu położymy. Bonucci, Strootman, Petrikosa, Belg i Xavi Hernandez, którego nie mam jeszcze <laughs> na bazówce. Dobra, kolejna saszetka to będzie może Messi, czy... Zawsze Messiego otwierałem na koniec, więc tym razem sobie otworzymy go na przedkoniec, a zostawimy sobie Iniestę. Może to nam da jakieś szczęście. Tak się da otworzyć? Nie da się tak otworzyć. Dobra, ale tak się da. Co nam kolejnego będzie fajna jakaś karta? O, odwracamy szybko. Dziemalli, Zgany zawodnik, Lampard, Zakora, Sarami i jaką będziemy mieli kartę? I mamy eksperta Diego Forlana, który grał w pierwszym meczu na tych mistrzostwach, ale niczym się zbytnio nie zapisał na tym meczu. Tutaj może postawimy tego eksperta. No cienko, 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 cienki ten unboxing tego blistra. Dużo powtórek, limitka też liczyłem na jakąś dobrą, ale na razie nic nie ma. No, Iniesta, ty musisz nam uratować ten unboxing, żeby był jakiś już nie liczę na jakiegoś dubla, topkę, chociaż game'a mi daj. Już game changera to by było już dobrze.
Tak rozerwiemy, może to coś da. No, to jeszcze na koniec zostawiamy sobie. Mamy, oj, nic nie będzie. Ignaszewicz, Szaka, Aniukow, Kay Walker, ten i kto tu będzie ostatni? I mamy, o matko boska. Druga saszetka z rzędu i ten sam zawodnik. Ekspert Diego Forlan. O matko. Panini. Panini, Panini, Panini. Co to ma być? Ten sam blister, ta saszetka od razu po kolei i ten sam zawodnik świecący. No, trochę logiki tutaj potrzeba. Nie no, naprawdę jestem trochę wkurzony, bo naprawdę nic nie trafiliśmy. Oczywiście Forlan trafia na... jeden z tych Forlanów trafia na wymianę. No co, no nic specjalnego w tym blistrze nie mamy. Tyle mamy bazóweczek. Chyba już nie będę kupywał takich blistrów po 5 saszetek, bo już te po 4 saszetki to tam już trafiam lepsze karty. Co trafiliśmy? Logo De Rossiego Utility, Fansa De Rossiego, powtórkę Daniego Alvesa, który ląduje na wymianę, Ayu też powtórkę, który leci na wymianę, Diego Forlan, który leci na wymianę i jeden to zostanie za mnie. Mam nadzieję, że mimo co Wam się podobał ten unboxing. Zapraszam na kolejne. Pozdrawiam Was, Super Dawid, cześć.